Cześć, tu Paweł Regiec i w tym wideo chcę zrobić taki krótki wstęp do planowania roku 2023. Grudzień, styczeń to są takie miesiące, gdzie większość właścicieli firm projektuje sobie, co zrobić w przyszłym roku. Ja sam poświęcam 5-10 dni, czasem nawet trochę więcej w grudniu, żeby zrobić taką dokładną analizę tego, co udało nam się osiągnąć w mijającym roku, które projekty jak wyszły, jeśli coś poszło nie tak dokładnie, jak chcielibyśmy, albo nie osiągnęliśmy tych zakładanych celów, to analizujemy, dlaczego tak się stało. Robię tak zwane sekcje zwłok, gdzie po prostu przyglądamy się i chcemy wyciągnąć wniosek, dlaczego wyszło tak, jak wyszło, żebyśmy mogli się poprawić, jakichś błędów nie popełnić, inne przyjąć założenia na przyszły rok i tak dalej. Ogólnie, żeby wyciągać wnioski i taką refleksję nad tym, co się wydarzyło. Także analiza tego, co się wydarzyło, to jest jedno, warto to zrobić, warto poświęcić nawet 1-2 dni, szczególnie na liczby też, przypatrzyć się, przyglądnąć się liczbom, jak nam to powychodziło, bo liczby zazwyczaj nie kłamią, czyli coś może nam się wydawać, że poszło nam dobrze, że dużo się działo, dużo zrobiliśmy, natomiast liczby w stosunku do tego, co sobie założyliśmy, to jest zazwyczaj taki moment prawdy i na te liczby zawsze warto popatrzeć. I to jest jedno, czyli popatrzymy sobie na to, co się działo w poprzednim roku, żeby wyciągnąć wnioski, żeby się czegoś nauczyć, ale oczywiście trzeba też zaplanować strategię, plan działań na rok kolejny. I to jest ważne i takie przemyślenie, które mnie naszło ostatnio, kiedy właśnie planowałem przyszły rok, to że strategia to jest taka sztuka balansu między tym, żeby faktycznie trzymać się, zaplanować sobie coś do zrobienia, jakąś strategię działań i potem to jest takie balansowanie między trzymaniem się z takim stricte trzymaniem się tego, co sobie zaplanowaliśmy, czyli bycie takim nieustępliwym, ok, zaplanowaliśmy, jedziemy, jest terminarz, jest harmonogram, są cele, realizujemy i nieważne, że pojawiają się nowe pomysły, musimy się tego trzymać i to jest bardzo ważne, bo jeśli będziemy się co roku, jeśli będziemy się co tydzień czy co miesiąc zmieniać na zasadzie, a tu jest lepszy pomysł tutaj, może to, może jednak to, to niczego nie zrobimy. Będziemy trochę jak ta chorągiewka, będziemy cały czas zmieniać nasze plany, zmieniać naszą strategię i ciężko wtedy coś dowieść i coś dużego zrealizować. Więc to jest jedna rzecz, żeby trzymać się tego, co zaplanowaliśmy, bo to jest ważne, ale z drugiej strony, żeby to zbalansować z takim elastycznym podejściem do życia i w ogóle do biznesu, bo w międzyczasie rzeczy się zmieniają, czyli zmieniają się gospodarczo, zmieniają się geopolitycznie, zmieniają się, w ogóle wpadają na nowe pomysły, które mogą być lepsze niż te, które mieliśmy w grudniu czy w styczniu. Jeśli mamy lepszy pomysł w maju, to warto go wysłuchać, a nie być takim upartym, że nie, nie zmieniamy niczego, bo tak postanowiliśmy. Więc to jest taka, no właśnie sztuka balansu między tymi dwoma elementami. I jeśli damy sobie przykłady, na początku 2020 roku, kiedy planowaliśmy ten rok, to nikt, no na pewno ja nie przewidywałem, że uderzy pandemia w marcu, że będzie to takie aż zawirowanie, że jedne firmy upadną, drugie będą dociskały gaz maksymalnie, no bo takie stworzą się warunki dla nich rynkowe dobre.
I nikt tego na dobrą sprawę, czy prawie nikt nie mógł przewidzieć. Natomiast w tym marcu, kwietniu wszyscy musieliśmy się dostosować. Albo, no nie wiem, czy była jakakolwiek firma, która na zasadzie podeszła do tego na zasadzie, a okej, jest jakaś wielka pandemia, w sumie nic nie zmieniamy, jedziemy spokojnie swoją drogą. Zazwyczaj trzeba było się zastanowić, jak to wpłynie na mnie teraz, jak wpłynie na mnie, jeśli to będzie trwało ten lockdown przez 2 lata na przykład, to też był realny scenariusz. Czy powinniśmy, czy to jest dobre dla nas, bo musimy zatrudniać teraz osoby, przechwytywać rynek, czy może wręcz przeciwnie, zmusili nas, żeby zamknąć na przykład restaurację, no i teraz co robić? Trzeba się dostosować. Więc prawie myślę, że każdy musiał się do tego dostosować, ale w styczniu nie był w stanie tego przewidzieć. Tak samo w 2022 roku, kiedy planowaliśmy ten rok, no to oczywiście były jakieś sygnały i tak dalej, ale ciężko było powiedzieć, że na pewno tak w lutym zacznie się wojna tuż za naszą granicą, która też nas dotknie bardzo bezpośrednio i zaangażuje nas wszystkich, będzie niepokój i tak dalej, wpłynie też na gospodarkę. Więc tych rzeczy do końca nie jesteśmy w stanie przewidzieć dzisiaj, co się wydarzy w marcu, kwietniu 2023. Dlatego ta elastyczność jest ważna, plus pojawiają się pomysły. Na przykład w zeszłym roku w maju pojawił się w mojej głowie pomysł i zaczął przez pół maja jakby dojrzewałem i dojrzewał w mojej głowie i w końcu go zrealizowaliśmy pod koniec roku, ale on de facto był wywróceniem pewnej części naszej strategii, więc trzeba sobie na to pozwolić i to był dobry wybór, to była dobra decyzja, więc trzeba sobie pozwolić na to, żeby faktycznie te zmiany wprowadzać, nie być upartym, ale też nie wprowadzać ich za dużo, bo wtedy nic nie zrobimy. Więc to tyle odnośnie tego balansu, to jest bardzo ważne. I teraz chcę Wam polecić film, który przygotowałem, który jest jak najbardziej aktualny, o tym, jak faktycznie planować, czyli jak podejść do procesu planowania, taki mój warsztat, który wypracowałem przez ostatnie lata i który się bardzo dobrze sprawdza, planowanie od ogółu do szczegółu, ale też jakie narzędzia są przydatne w planowaniu i potem w egzekucji, w realizowaniu tego planu, w sprawdzaniu, jak nam idzie, takim bieżącym planowaniu tygodniowym czy miesięcznym. No i też pewne elementy, bez których nie da się tego planu zrealizować, według mnie przynajmniej, czyli na przykład praca głęboka albo mówienie nie, eliminacja dystrakcji i ludzkich, i tych takich pozaludzkich, typu powiadomienia, typu social media. Więc nad tymi rzeczami, o te rzeczy też omawiam w wideo, które właśnie teraz Wam polecam. Ono wyjaśni w szczegółach, jak to zrobić, jak zaplanować, jeśli jakby chcesz mieć taki krok po kroku poradnik, jak sobie dobrze zaplanować całą strategię roku, rozpisać, jak to robić, żeby właśnie być elastycznym też, że na przykład ja nigdy nie planuję całego roku dokładnie, czyli tylko planuję 3 miesiące do przodu, czyli w styczniu planuję styczeń, luty, marzec, 1 kwietnia planuję kwiecień, maj, czerwiec i tak dalej, bo za dużo się zmienia w ciągu roku, żebym był w stanie przewidzieć dzisiaj, co ja będę robił w listopadzie za rok. Nie wiadomo, natomiast w październiku będę mógł to już z dużo większym prawdopodobieństwem wskazać. Więc tyle tego wstępu ode mnie.
Życzę udanego planowania, życzę udanego całego kolejnego roku. No, żeby był udany, to warto sobie go zaplanować. Jak to zrobić dokładnie w tym filmie. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w drugim wideo. Cześć!